Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Dzisiaj zajmiemy się tematem uzupełniania wody. I do tego filmiku skłonił mnie komentarz Ani, która to prosiła o taki filmik i zadała w tym komentarzu 3 pytania. Tak więc najpierw odpowiemy sobie na te 3 pytania, po czym po prostu ja rozbuduję bardziej konkretnie ten temat, żeby on był taki bardziej zrozumiały dla wszystkich, dla różnych użytkowników hydroponiki. Tak naprawdę główną kwestię będzie tutaj miało, w czym macie swoje rośliny. No i na końcu pokażę Wam, jak wygląda woda z nieoczyszczanej przez Was doniczki, co może być ciekawe. No dobrze, w takim razie zacznijmy. Pierwsze pytanie brzmi, czy dolewasz wodę od góry, czy wyjmujesz koszyczek? Koszyczków nie mam, mam doniczki, także od razu wolę uściślić. Ja korzystam z doniczek takich, wiecie, produkcyjnych, w których po prostu kupujemy rośliny z różnych miejsc. I dolewam wodę zawsze po wyciągnięciu doniczki z osłonki. Ja muszę widzieć, co jest w środku, czy tam nic się nie dzieje. Przy okazji patrzę, jak wyglądają korzenie, czy też się z nimi nic nie dzieje, także ja osobiście za każdym razem wyjmuję doniczkę z osłonki i dolewam wodę. Drugie pytanie. Czy wymieniasz wodę za każdym razem? Nie, ja wodę wymieniam co 3-4 tygodnie i tak naprawdę jest to zależne tylko i wyłącznie od tego, jak ja mam czas, bo wymiana wody łącznie z umyciem wszystkich osłonek i przeglądem roślin, czy nie mają żadnych pasożytów przypadkiem, nie daj Boże, zajęłoby mi minimum 6 godzin. Tak więc to jest kawałek czasu, który trzeba by było poświęcić. No i też przy okazji trzeba się z tym trochę nalatać, prawda? Także u mnie to jest co 3-4 tygodnie i to jest tylko i wyłącznie zależne od tego, i jaką ilością czasu w tym momencie dysponuję. 3. Jak podajesz nawóz, to potem tylko dolewasz wodę, a przed kolejnym podaniem nawozu wymieniasz całą wodę. Tak, dokładnie. W momencie, gdy wlewam do osłonki wodę z nawozem, no i wiadomo, roślinka wypije część wody, część wody wyparuje, uzupełniam tą wodę tylko i wyłącznie czystą wodą, bez nawozu. Ja nie posiadam miernika EC ani pH metru, tak więc nie byłabym w stanie sprawdzić, jakie jest EC, by ewentualnie dolać wodę z nawozem. Tak więc moją bezpieczniejszą opcją jest po prostu rozcieńczenie tego nawozu, który już mam w osłonce, zwykłą czystą wodą. Tak, no to w pewien sposób no to może brakować roślince jakichś tam minerałów przez pewien czas, no ale biorąc pod uwagę, że ja tą wodę całkowicie wymienię po 3-4 tygodniach, to ja nie widzę, żeby coś się tutaj działo, a tym sposobem zajmuję się roślinami już od ponad roku. Tak więc wydaje mi się, że jest to całkiem ok, o ile po prostu pilnuję się tego czasu, żeby wymienić ten nawóz po tych maksymalnie powiedzmy 4 tygodniach.
I teraz wróćmy do pierwszego pytania, w którym to Ania właśnie pyta o to, czy dolewam wodę od góry. Nie dolewam z prostej przyczyny nawet takiej, że niektóre moje doniczki są bardzo ścisło spasowane z osłonką. Co świadczy tutaj na przykład o to, <laughs> prawda? Ciśnienie po prostu tak wypiera tą wodę, że ona się podnosi do góry. Więc gdybym ja teraz tutaj zaczęła lać tą wodę od góry, bardzo możliwe byłoby to, że tutaj do pewnego momentu widać by było ten poziom wody, po czym nagle wyjęłabym tą doniczkę i ta woda by się po prostu z tej osłonki wylała. Tutaj widać to naprawdę ewidentnie, że ten poziom wody, widzicie, on się tak unosi. Mam również doniczki takie, w których naprawdę jest bardzo ścisło, ale że są one nieprzeźroczyste, to nic by to Wam nie powiedziało, tak więc uznałam, że wezmę tą doniczkę, w której po prostu widać jakoś tak już troszkę to ciśnienie wody. Tak więc dolewanie wody od góry, jeżeli macie bardzo spasowaną doniczkę z osłonką, może po prostu się katastrofą skończyć, albo się Wam ta woda wyleje w momencie, gdy wyjmiecie tą doniczkę z osłonki, no albo po prostu poziom wody będzie tak bardzo duży, że jakby roślinka może na tym ucierpieć. Warto też zwrócić uwagę na profesjonalne doniczki hydroponiczne i są to takie zestawy, w których to koszyk jest włożony do osłonki, no i to się nazywa całym zestawem hydroponicznym. Do tego są miarki, bądź miarki możemy dokupić osobno i to są takie właśnie mierniki wskazujące nam poziom wody od minimalnego przez optymalny do wysokiego. I wiem, że przez te doniczki, w sensie one są tak skonstruowane, żebyście nie musieli tego koszyka wyciągać, żebyście mogli tą wodę uzupełniać po prostu jakby tak od góry. I to jest fajne, biorąc pod uwagę, czy oczyszczacie swoją roślinkę, bo jeśli nie, no to tak jak stwierdziłam wcześniej, pokażę Wam na końcu, jak wygląda taka woda z nieoczyszczanego keramzytu, że tak powiem, w doniczce. I ja osobiście nie chciałabym, żeby takie farfole mi pływały po takiej wodzie, żeby ta roślina stała wiecznie w czymś takim. Tak więc no te doniczki hydroponiczne są tak właśnie stworzone, żeby dolewać tą wodę od góry, przez to, że tam jest ten miernik, to też tam jest odpowietrznik, że tak powiem, także żadne tam ciśnienie nie zadziała, więc poziom wody będzie taki, jak wskazuje miernik. No tyle tylko właśnie kwestia pamiętać, żeby oczyszczać keramzyt, który jest w środku, w tym koszyku. Poruszę też kwestię nawozów, bo wiele osób pyta, czy ja zmniejszam, czy zimą podaję, nie podaję. Kochani, ja podaję cały rok, niezależnie od tego, jaka jest pora roku na zewnątrz, prawda, w sensie na dworze. Podaję cały czas taki sam nawóz i podaję go tak samo rozrobiony, więc jakby większość moich roślin to są rośliny tropikalne, one nie znają czegoś takiego jak zima, więc to, że u nas akurat panuje zima, no to dla nich, no cóż, <laughs> ja się staram tym roślinom stworzyć taki klimat, jakby miały po prostu w naturze, prawda? Czyli światło i nawóz cały rok. Biorąc pod uwagę mój brak miernika EC i pH i fakt tego, że ja korzystam wciąż z marketowych nawozów i to, że ja z nich korzystam, nie oznacza, że ja Wam je polecam, tylko po prostu mówię Wam o tym, z czego ja korzystam, ale to jakby nie jest równoznaczne z tym, że macie lecieć do Biedry i kupić tam nawóz, bo to nie o to chodzi. Jakby nie w tym sensie ja to Wam mówię. W każdym razie fakt właśnie tego, że ja nie posiadam ani mierników, ani nawozów hydroponicznych, jakby no nie jestem w stanie dolać po prostu wody z nawozem, bo nie będę wiedzieć, ile go tam jest. Tak więc bezpieczniejsza opcja, żeby dolać wodę. No dobrze, no to skoro już żeśmy sobie pogadali <laughs> i mam nadzieję jakoś rozjaśniłam Wam ten temat bardziej, to postaram się Wam teraz pokazać, jak wygląda woda z takiej właśnie nieoczyszczanej doniczki. Ja tej doniczki nie płukałam przynajmniej 2 miesiące, bo strasznie krucho stoję z czasem, co nawet widać po filmikach, że pojawiają się one bardzo różnie i czasem przez tydzień czy nawet półtorej nie pojawia się nic. Tak więc pokażę Wam za chwilę, jak to wygląda. Żeby nie było, czysta miseczka. No, może osłonię tak, <laughs> żeby nie było widać firmy. Wstawię sobie tutaj mojego kapiącego habazia. Ok. I przeleję go. Sorka, że nie zmieniam kadru, ale za chwilę będę Wam pokazywać, jak ta woda wygląda. Przeleję całą tą doniczkę od góry. Dobra, mam prawie pełną miskę. Mam nadzieję, że zdążył się pobrudzić przez te 2-3 miesiące, żebym mogła Wam pokazać, o co mi chodzi. Chociaż większość z Was na pewno wie, o co mi chodzi. Czysty, randomowy słoiczek i przelewamy. No i jak widzicie, w środku pływają różne dziwne rzeczy. To jest osad, sole mineralne, to jest osad z wody, to są jakieś różne tam kurze, pyłki, wiecie, na pewno też i psie kłaczki, bo u mnie są one po prostu wszędobylskie i nie mogę się ich pozbyć. Tak więc generalnie, jak sami widzicie, ta woda nie jest za czysta. Tak więc ja nie chciałabym, żeby taka woda mi pływała w mojej osłonce, bo w momencie, gdy ja wlewam wodę do osłonki, a potem wstawiam doniczkę, to praktycznie tam nic nie ma. Tak naprawdę. Nie widzę, żeby mi takie farfole pływały, no ale tutaj jednak jest ich całkiem sporo i od góry nawet widać, jak bardzo dużo ich się tam pozbierało. Mam nadzieję, że teraz to widać lepiej, że na górze jest ich tutaj całkiem sporo i nie wygląda to fajnie, chociaż to jest jak najbardziej naturalne, to jest sole mineralne, osad z wody, no i różnego typu tam po prostu śmietki, jakieś kurze i tak dalej. Stracę ostrość. O, jest ok. O, i nawet teraz widać, jak na górze kręcą się te śmietki. Tak więc tak naprawdę, żeby wlewać wodę od góry, o ile macie oczywiście tak dopasowaną doniczkę z osłonką, że ciśnienie Wam tej wody nie podciągnie do góry, no to warto by było najpierw sukcesywnie co jakiś czas, tak naprawdę nie wiem co jaki, bo ja to robię <laughs> raz na miesiąc, a tak jak widzicie, jak w przypadku tego habazia, nie zrobiłam tego nawet raz na miesiąc. Warto by było po prostu raz na jakiś czas przepłukać tą doniczkę, ten keramzyt, żeby właśnie pozbyć się nadmiaru tych różnych pozostałości, które po prostu się odkładają w tym keramzycie. No bo tak jak wiecie, albo wiedzieć powinniście już, bo tyle razy to mówiłam, keramzyt ma funkcję kapilarną i magazynuje w sobie wodę. Jak magazynuje w sobie wodę, to również i nawóz. Ten nawóz się odkłada w postaci takich białych, no takiego białego osadu. Tak samo będzie się odkładać po prostu woda. Po pewnym czasie, nawet jeżeli macie miękką, a na pewno nie macie super ekstra miękkiej, to po pewnym czasie nawet sama woda stworzy Wam ten osad, tak więc warto to przepłukiwać. Sukcesywne przepłukiwanie doniczki bieżącą wodą, czy nawet tak jak ja, żeby jeśli się boicie, że zrobicie roślinie krzywdę, to możecie to śmiało zrobić doniczką, tak jak ja w tym momencie. I oczyszczanie tego keramzytu no jakby spowoduje to, że w tej wodzie nie będzie tyle osadu, więc jakby wtedy bezpieczniejszym wydaje mi się uzupełnianie wody od góry. No bo z tego roślina nie skorzysta, a biorąc pod uwagę, że hydroponika jest czystą uprawą roślin, to wolałabym, żeby woda też była czysta. No nic, mam nadzieję, że ten filmik był przydatny, odpowiedział na Wasze pytania, rozwiał Wasze wątpliwości i był on w miarę przydatny. No przepraszam, że tak się trochę miotam, ale jednak kilka dni wolnego i świąt rozbiły mnie trochę i teraz muszę wrócić w rytm pracy. <laughs> Tak więc mam nadzieję, że filmik był przydatny i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, pa!